Czego ty tam znowu szukasz?
Tym razem szukam łódki.
A na cholerę ci ta łódka.
No bo jak nie przestanie padać, to trzeba czymś na giełdę dojechać, nie?
A ponton nie będzie tańszy?
Ponton już mam.
Mówią o niej ponton, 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 bo ma masywny fronton, fronton, fronton.
Cześć kochani, witam Was we wtorkowym odcinku. No, czas leci, kurczę, już jest wtorek, już niecałe, słuchajcie, niecałe 2 tygodnie zostały nam do tego, żeby spotkać się ze mną na giełdzie. No, na tej giełdzie w Taunton. Jeśli macie ochotę przyjechać, zbić piątkę, ci co mieszkają w UK, chociaż ci spoza UK też zapraszam. Dlaczego nie? Bilety teraz tanie, ale powiem Wam szczerze, że ja bym w samolot nie wsiadał, nie? Wieje! No, na Facebooku widziałem, jak samoloty lądują. Powiem Wam, że pierwszy raz widziałem driftujący samolot w powietrzu. One bokiem lądują. Tak tną powietrze i bokiem. Ja w samolot w taką pogodę bym nie wsiadł. Ale wsiadajcie w auta, w autokary i zapraszamy na giełdę. Najważniejsza sprawa. Muszę bardzo podziękować i bardzo powitać w gronie naszych patronów Marcina. Tak, mamy nowego patrona, który no jest rekordzistą. Jeśli chodzi o Patronite, no wyższego patrona jeszcze nie mamy. A to każdy może wejść na Patronite i sobie zobaczyć, nie? Także Marcin, bardzo Ci dziękuję. W związku z tym progiem, który Marcin wybrał, z Marcinem myślę, że już rozmawiałem, bo mamy już wtorek, no to na pewno już z nim rozmawiałem. I na pewno wybraliśmy już pająka, bo przy jego progu Marcin będzie patronem jednego z naszych pająków. Czyli on będzie decydował o tym, jaki pająk będzie miał wystrój, czy jeśli Marcin będzie chciał, żebym dopuszczał tego pająka, to będę go dopuszczał. Wszystko związane z tym pająkiem będzie decydował o tym Marcin. W szoku jestem. Dzięki Marcin. Twoje wsparcie na pewno nam się przyda. Powiem Wam szczerze, że już mamy 1/5 kamery. Wszystkie pieniądze z Patronite'a są odkładane, gdyż zbieramy na kamerę i obiektyw. Znaczy na kamerę, na aparat i obiektyw, także żeby w końcu wejść na inny poziom, no bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale nagrywamy to wszystko moim telefonem, a to też jest strasznie męczące, bo ja muszę, wiecie, tryb samolotowy włączyć i nikt nie ma ze mną kontaktu podczas nagrywania. Tak. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Dzięki Wam, naszym patronom, będziemy w stanie No dużo szybciej uzbierać na ten aparat, gdyż to nie są tanie koszta. Dobra, pytanie, co w dzisiejszym odcinku, bo to jest istotne. No w dzisiejszym odcinku będzie murinusowy zawrót głowy. Tak, mamy dwa murinuski, jednego nakarmimy, drugiego przeprowadzimy. No i zobaczymy, jak te bestie się zachowują. Wiem, że są głodne, także na pewno nie będą należały do tych przyjemniaczków, które są najedzone i nie chce im się tyłka ruszyć. Bo jak wiemy, z murinusami już nie ma żartów. Ale jeszcze są małe, także jeszcze nie ma tragedii. Ale trzeba być z nimi ostrożnym. To jest ważne. Ja jestem DJ Arachno, a to są moje ptaszniki. Dobra, także zastanawiam się, od czego zacząć. Ale zaczniemy od pojemnika, prawda? Bo bez pojemnika nie będzie przeprowadzki. Mamy tutaj pojemnik, słuchajcie, w którym będzie nasz murinusek. Słuchajcie, te pojemniki dla murinusów, one są z zupełnie innego biotopu. To jest zupełnie inna bajka. Murinusy są to afrykańskie pająki, które mają bardzo suchy biotop. Wilgotność u nich powinna wynosić 50-60%, gdzie praktycznie 50-60% to jest wilgotność powietrza, otoczenia. Także tutaj zrobimy sobie bardzo suchy biotop. Tak, mi ponton przeszkadza. <laughs> Dobra, nie, nie, że moja żona, nie, nie, mój ponton. Mamy tutaj, słuchajcie, takie już sobie naszykowaliśmy skrawki, gdyż murinusy bardzo pajęczynują, słuchajcie. Naprawdę, pajęczynują niesamowicie. Także my tutaj sobie te skrawki powbijamy na przykład w ziemię. O tak. Poczekajcie, taki jeszcze jakiś, o. Na przykład tutaj. I on, słuchajcie, sobie zapajęczynuje wszystko, co tutaj będzie i będzie to miało naprawdę fajny efekt. Także pamiętajcie, u murinusa suchy biotop, nie dajemy żadnych mchów, bo to sensu nie ma. Ewentualnie jakieś suche trawy, czy nie wiem, jakieś wysuszone liście. No to myślę będzie całkiem, całkiem spoko. Także tutaj jeszcze wbiję to, o. Tak, on będzie miał tutaj pole wtedy do popisu. To nie wiem, czy my to wykorzystamy, czy nie. Spróbuję to złamać jakoś. O. O, i super. I takie strzępki tutaj, o, powrzucamy. Tutaj jeden, tu wbijemy drugi.
Też nie chcę naćkać za bardzo, bo to wiecie, nie zawsze, kurczę, przerost formy nad treścią jest dobry. Ale myślę, że jeszcze sobie to wykorzystamy. O, tutaj na przykład. Pach. W ten sposób i tutaj będą, przy tym biotopie będą bardzo odpowiednie, słuchajcie, ścinki włókna kokosowego, którymi sobie możemy to przysypać troszeczkę. O. Bo one bardzo pochłaniają wilgoć i nadają się świetnie, słuchajcie, do suchego biotopu. Także, o, w ten sposób, ale naświniłem. Jakich używamy? No tutaj już z tego to się niewiele można domyśleć. Z firmy Komodo, słuchajcie, Coconut Terrain. Tak to się nazywa. Ja to kupiłem za 6 funtów i mamy tego od groma i jeszcze trochę. Także myślę, że to będzie nasz pojemnik dla Murinusa. Jak już powiedziałem, on tutaj zrobi sobie naprawdę królestwo pajęczynowe. Murinusy bardzo, ale to bardzo pajęczynują. Także jeśli <clears throat> o to chodzi, pamiętajcie, żeby u Murinusa zrobić mu możliwość do tego, żeby on już sobie tam zarządzał swoim królestwem. Jeszcze jedna ważna sprawa. Słuchajcie, jeśli jesteście osobami nowymi w hobby, nie kupujcie Murinusów. Murinus to jest pająk, którego trzeba może nie się bać, bo to nie o to chodzi, żeby się go bać, ale trzeba czuć do niego bardzo duży respekt. To jest pająk, który nie, że może nas ugryźć, tylko jeśli będzie miał do tego okazję, on nas na pewno ukąsi. One są naprawdę agresywne, stawiają się. W tym momencie przeprowadzimy Murinusa, który znajduje się w tej kliszówce. My go kupiliśmy na ostatniej giełdzie, tak? Która już jakiś czas temu się odbyła. Trzeba otworzyć, zobaczyć, jak ten Murinus w ogóle wygląda. Tylko słuchajcie, ja to robię w pojemniku. W związku z tym, ja wiem, że dużo osób mówi, kurczę, tak się cackasz z tymi pająkami, przeprowadzasz w pojemnikach. Tak, słuchajcie, ze względu na to, że ja mam w domu dziecko. Dlatego, że ja mam dziecko w domu, ja muszę myśleć, że mój syn jest moim priorytetem. W życiu bym sobie nie darował, jeśli taki pająk by mi go ugryzł. No. Murinusa tutaj nie widać, ale ja sobie wsadzę już ten pojemnik. Wsadzę sobie tą kliszówkę tutaj, o. I postaram się go wygonić. Przy murinusach zawsze używajcie długiej pensety.
Tu go nie ma? Nie ma. Ja to sobie odłożę na bok. I gdzie ten murinus nasz jest? No. Zobaczcie sobie, tak wygląda Pterinochilus murinus Usambara. Ja bym chciał, o widzieliście? Ten pająk już żartów sobie nie robi. Ten pająk, mimo że już jest jeszcze mały, to on nie omieszka pokazać, kto tutaj rządzi. Mam nadzieję, że go tam widać. Widać go? No widać. On oczywiście będzie miał zupełnie inne ubarwienie, ale mówię, na te pająki jak najbardziej trzeba uważać. Z nimi nie ma żartów i one na pewno nie będą się z nami cackały. Tylko ja bym nie chciał, żeby on nam wyszedł. To w momencie, kiedy ja złapę świerszcza, bo podejrzewam, że on bardzo chętnie takiego świerszcza skonsumuje. A w ogóle zobaczcie, co dostałem. Takie coś. Wiecie, co to jest? Wiecie? To jest miękka penseta. Za co bardzo Krystianowi dziękuję. Dostałem ją od Krystiana. Słuchajcie, nie mogłem w UK znaleźć miękkiej pensety. A tutaj proszę bardzo, taka niespodzianka. Dostałem ją w prezencie. Tutaj macie firmę, która produkuje te pensety. Wiecie, po co jest taka miękka penseta? Po to, że na przykład jeśli używamy karmówki, która jest malutka, na przykład wylęk świerszcza czy wylęk karanczana, w momencie, kiedy łapiemy go zwykłą pensetą i robimy ciach, no to na dobrą sprawę po świerszczu zostaje tylko gówno i nazwisko. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale zgniatamy tego świerszcza i on już jest martwy. A taką pensetką, słuchajcie, możemy nawet łapać pająki, takie jak na przykład nimfa 1, nimfa 2 i taką pensetką łapiemy pająka i nie robimy mu żadnej krzywdy. Super sprawa. Polecam każdemu taką pensetę. Oczywiście tutaj się nie będę cyndrolił, bo te świerszcze już nie są aż takie małe. Tylko najpierw trzeba je złapać. A tu się pojawia problem. Dobra, ja wam przytnę i pokażę, jak już świerszcza złapę. A nie, złapałem. Także nie ma tragedii. Gdzie jest Murinus? Tu jest Murinus. To my tego świerszcza mu tutaj wrzucimy. O. Mam nadzieję, że ten Murinus nam nie wystrzeli, bo tego bym nie chciał. Dobra. Poczekamy chwilę na rozwój akcji.
Wiecie co? Ja się pokuszę o coś, czego nie powinienem robić. Na to, żeby szturchnąć tego Murinusa. Dobra. Murinus szturchnięty. I powiem szczerze, że nie bardzo widzę, co tam się dzieje. Bo nie widzę ani świerszcza, ani Murinusa na chwilę obecną. Przesuniemy sobie troszeczkę bliżej. O. I tu pod korzeniami można go jeszcze tam gdzieś dojrzeć. Tam kawałek tyłka, kawałek nogi. Zobaczymy, czy pokusi się o świerszcza. Chociaż nie widzę tego świerszcza, nie wiem, gdzie on się tam schował. Znalazłem świerszcza. Świerszcz jest zaraz obok Murinusa. Ale powiem wam szczerze, że po takiej przeprowadzce wątpię, żeby on zjadł. Przy ostatnim odcinku wam mówiłem chyba o tym, że pająk podczas przeprowadzki jest zestresowany. W momencie, kiedy ma swoje gniazdo, tak jak Murinus miał tutaj kliszówkę opajęczynowaną, on się w niej czuł bezpiecznie i wiedział, że wszystko, co się rusza, może zjeść. Tak, pająk po przeprowadzce, no niestety, ale zazwyczaj on nie je. Także ciachu, ciachu i po strachu. Diabeł taki jak Murinus został przeprowadzony bez żadnych ucieczek, komplikacji i tak dalej. Także postaramy się nakarmić Murinuska, którego przeprowadzaliśmy już jakiś czas temu, którego dostaliśmy od Adriana. Tak, znowu Adrian. Powiem wam szczerze, że Adrian to nam taką pakę zrobił wtedy z tymi pajunami, że normalnie szok. Ten Murinus już jest troszkę mniejszy, z tego co pamiętam. Tylko kurczę, chciałbym go najpierw zlokalizować. A, tu siedzi. Tu jest, w tym rogu. O, już nie jest w tym rogu. Już jest na górze. On to tak opajęczynował. Ale numer, ja nie mam jak pojemnika otworzyć, słuchajcie. Bo jak otworzę pojemnik, to wszystko wyciągnę. Ale numer. Wiecie, co ja muszę zrobić? Ja muszę najpierw tą pajęczynę poodrywać. <laughs> No tego to się nie spodziewałem. Takie kurde ceregiele. Dobra. Myślę, że już co miałem oderwać, to oderwałem. Tutaj nam jakieś kurcze włókno kokosowe, czy cholera wie co to. Pamiętacie, co mówiłem, że murinusy pajęczynują? No zobaczcie, widzicie? Wtedy mu wsadziliśmy kijki, takie, żeby miał gdzie sobie pajęczynę zrobić. No i pajęczynę sobie zrobił. Tam siedzi, o. Tam można zobaczyć, tam o. Tam sobie siedzi murinus. Ale ja na razie go przykryję, bo z murinusami, jak już mówiłem, nie ma żartów. Złapę świerszcza i spróbujemy go nakarmić. Dobra. Świerszcza mam. I myślę, że on się na tego świerszcza na pewno skusi. Jeśli pająk ma już swoje gniazdo, to raczej, ale pamiętajcie, raczej, to nie jest reguła, ale raczej on z pojemnika nam nie wybiegnie, nie ucieknie nigdzie na stół, chociaż zdarzają się takie przypadki. Ale zazwyczaj wygląda to w ten sposób.
Ta, zabiłem świerszcza. To ja go wymienię <laughs> na żywego świerszcza. Nie uwierzycie, jak wam powiem, że go wrzuciłem do pojemnika i odżył. <laughs> Także ja sobie jednak użyję mojej nowej pensetki. Widzicie, ja muszę się przyzwyczaić, że taką pensetkę posiadam i mogę jej użyć. O, i taką pensetką nawet jak na chama ścisnę świerszcza, to mu krzywdy nie robię. Gdzie on poszedł? To ten świerszcz nam uciekł. Myślałem, że on się zaczepi w tą pajęczynę, no. Dobra, Murinus, kurczę, zwrócił chyba uwagę, że coś mu chodzi. Ja sobie pozwolę świerszcza troszeczkę ruszyć. O! No i uwaga. Złapał. Pewnie, że Murinus złapie. Jak już mówiłem, z tymi pająkami nie ma żadnych żartów, słuchajcie. To już są konkrety. Także jeśli macie w planach zakup Murinusa, to zastanówcie się nad tym, czy już jesteście gotowi na takiego Murinusa. Bo mówię, one dysponują bardzo silnym jadem, są bardzo defensywnymi pająkami i tu nie jest tak, że on może nas ukąsić. Jeśli tylko będzie miał okazję, to on to po prostu zrobi. Chociaż już sam widziałem, że niektóre osoby się tak obchodzą z Murinusami, jakby to były braszki. Pozdrawiam Cię, Morf. Świetnie, naprawdę. Ale to już są lata doświadczeń, kochani. Na to trzeba pracować latami. Dobra. No myślę, że nasz murinusowy, kurczę, update dobiega końca. Mam nadzieję, że się podobało. Pokazałem Wam, że nie należy się Murinusa bać, ale trzeba czuć do niego respekt. Pamiętajmy. Także jeśli chcemy przeprowadzić Murinusa, weźmy duży pojemnik, że w momencie, kiedy on by chciał nam uciec, żebyśmy mieli możliwość go zablokować, żeby nie wbiegł nam pod żadną szafkę ani nic. Lepiej być przezornym, niż potem się martwić, zwłaszcza jeśli macie domowników. Nie, Kubuś? Co?
Tak.
<laughs> No pewnie. Tatuś by sobie nie pozwolił na to, żeby cię pająk ugryzł. A zwłaszcza Murinus, nie? Mhm. <laughs> Tak, mój syn jak zwykle siedzi koło mnie, patrzy, jak tatuś nagrywa. Hej! On zawsze ze mną jest, nie? Dobra. To co? Widzieliśmy już, jak się przekłada Murinusy. Bardzo się cieszę, grzecznie siedziałeś, nie zbliżałeś się do pająków, bo wiesz, że one są groźne. Pewnie, że wiesz. Jesteś grzeczny chłopiec. Też kiedyś będziesz hodował pająki. <laughs> Dobra. Czyli pamiętajcie, zanim kupicie Murinusa, zastanówcie się, czy na pewno chcecie Murinusa, czy jesteście na to gotowi. I co, moi drodzy?
A powiedziałem jakieś warunki hodowlane? Nie, nie mówiłem Wam. No to ja Wam powiem. Jeszcze na sam koniec. Temperatura między 25 do 30 stopni Celsjusza, w nocy spadki do 20, wilgotność mówiłem 50-60%. Są to pająki afrykańskie, Kenia, Uganda. Trzeba uważać. Więc jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli zostawiacie łapkę w dół, napiszcie dlaczego, chociaż i tak tego nikt nie robi, więc nie wiem, po co to powtarzam. Bo i tak nikt nie pisze, co jest nie tak. Łapkę w dół zostawiam i myśl, człowieku. Czy nie wiem, czy mój zarost się nie podoba, czy fryzurę powinienem zmienić, czy oddycham za głośno, za cicho. Napiszcie, co jest nie tak. Jeśli chcecie wesprzeć nasz kanał, tak jak to zrobił nasz nowy patron Marcin oraz pozostali nasi patroni, zapraszamy do strony Patronite. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał jednorazowo, zapraszamy do linku poniżej do naszej strony PayPal. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć żadnego filmu. Jeśli chcesz, to udostępnij, aby inni też mogli zobaczyć. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej! Ty, no ale zobacz, no na przykład taka.
Ale to jest dwuosobowe.
No to dobrze chyba, nie?
Bo to ty sam na tą giełdę płyniesz?
Teraz to mnie zraniłaś.